Jest to bardzo proste pytanie, które stawia Słowo Boże. Czy ja obwieszczam, ogłaszam światu to, że Bóg jest miłością? W czytaniu z Księgi Liczb usłyszymy głos Boga skierowany do Mojżesza i pośrednio do Aarona, tych stojących na czele ludu. Idźcie i ogłaszajcie i błogosławcie mój lud. Błogosławcie mój lud słowami: niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech rozpromieni swoje oblicze nad Tobą, niech obdarzy Cię łaską, niech obdarzy Cię pokojem. To jest przesłanie, które kieruje Bóg w tym dniu do każdego z nas. My, którzy kontemplujemy tajemnicę wcielenia, cieszymy się tym, że narodził się z Maryi. Cieszymy się tym, że narodził się po to, żeby nas zbawić, to znaczy obdarzyć pokojem. I dzisiaj stawiam sobie to pytanie, czy ja przez swoje słowa, przez swoje gesty, przez jakiś rodzaj czułej obecności błogosławię moim braciom, błogosławię moim przyjaciołom, znajomym i nieznajomym, ludziom, których spotykam na drodze mojego życia.
Aby móc stać się matką Słowa, aby móc Słowo obwieścić, Słowo wprowadzić w świat, najpierw to Słowo trzeba przyjąć, najpierw to Słowo trzeba usłyszeć. I dokładnie to podkreśla dzisiejsza Ewangelia świętego Łukasza, gdzie czytamy, że Maryja zachowywała wszystkie te słowa w swym sercu i nieustannie je rozważała. Pamiętam, jak pierwszy raz odkrywałem, czy właściwie odkrywałem, że Bóg uczył mnie słuchania, bo długo wydawało mi się, że jestem w stanie to słowo po prostu wziąć i go jakoś użyć i to słowo jakoś obsłużyć. I w nowicjacie, gdy przychodziłem na rozmyślanie, na adorację ciała Chrystusa, wyciągałem Ewangelię i w którymś momencie zobaczyłem, że nie byłem w stanie nic o tym słowie powiedzieć, nic wymyśleć, żadnej interpretacji dokonać, właśnie w żaden sposób posłużyć się tym słowem. I bardzo nie rozumiałem tego stanu, tego, co się wydarza. I dopiero gdzieś po jakimś czasie odkryłem, że Pan chce nauczyć mnie, żebym zaczął Go słuchać, żebym pozwolił Mu do siebie mówić.
I czasem takie zwykłe właśnie nic nie robienie, a przyjmowanie słowa w tym, jak ono do nas przychodzi, w jakiejś nagości, w jakiejś właśnie bierności, której od nas wymaga, takiego przyjęcia, otworzenia się, zdaje się być najtrudniejsze.